Nimbus. Ciebie mogę użyć do tego, żeby... Cóż... Rozwalić część przynajmniej tych pozostałych. Aislinn oczywiście po ekspleci. Sandro, tobą nie wiem co zrobić. Chyba się tylko powymieniam jednostkami. Katarzyna może w zasadzie skoczyć tu jeszcze. I dać kolejnych. I już spadać, niestety. Dobra. Sorsza. <laughs> Niestety porusza się dosyć wolno. Ale cóż. O! Pewnie wziął jedynie jednostki stąd. Tak? A, świetnie, nie dowiemy się. Chyba że kimś wyskoczę. Do chatki magika, którejś z tych dwóch. Nie mam nikogo w pobliżu, niestety. 49 tysięcy. Może jest czas zainwestować w zamek w każdym z tych miast? Tak, najwyższa pora, ponieważ będzie przyrost większy. Dobra. Lordzik, harcik. Krystianie, Krystianie. No jednak coś tutaj jest. Teraz pytanie. Czy lepiej będzie rozwalić tych, żeby przypadkiem nie brali tych grup ze sobą? Chyba lepiej będzie. Zobaczymy. Zresztą wielkich strat nie poniosę. Ach, mam mało many. Dobrze, że na to spojrzałem. Studnia. Brak studzienek. Trzeba cofnąć się w takim razie do miasta. No, chyba że zaryzykuję. No dobra, jedziemy. Jest tutaj też także tamten bohater. Nie, to nie ma sensu. Przykro mi. Ale tak wyszło. A więc co? Mogę zobaczyć tutaj co jest. Ale to chyba bez sensu też.
Wygląda na to, jakbym miał marnować teraz czas tymi bohaterami. Bo co ja będę robił? Naprawdę nie widzę innych rzeczy do robienia. Dobra, tu zrobię zamek, to jest jasne, że w takim razie tutaj jeszcze nic nie zrobię. A co, Krystiany mam lecieć tutaj? Skoro on ma te jednostki? Dobra, lecę już do fortecy. I chyba lepiej by było, jakby jednak Krystian zostawił Katarzynie te jednostki. Tak, jakoś tak będzie. Dobra. Kasiu. O, tutaj zejdziesz. Nie dookoła. Głupia ty. Sorsza. <laughs> Nareszcie można przypilić kogoś. Oni niestety uciekają w popłochu. To ja to tak zostawiam. I kolejni uciekają. I kolejni uciekają. Jak miło. Dobra, Sandro, Sandro. Bierzesz? To pierwsze nasze, nie drugie. Trzecie. Trzy laboratoria mamy. Nimbus. O, możesz odwiedzić sobie, zyskać trochę na mocy. Magia ziemi podstawowy. Niech będzie. Wszyscy mają magię ziemi. Tutaj trochę czarów ogarniemy. Krystianowi by się przydały te czary stąd. Krystianie? Miejski portal. Oj tak. Właśnie to przeczuwałem w powietrzu. Że z magii powietrza będę miał miejski portal. No cóż. Coś tutaj? Gildia Magów? Nie, to nas cofa w dążeniu do ulepszenia świątyni obłoków. Coś tam biorą. Pewnie w łapę. I Gittens? Co? 4 rtęcie dostaliśmy w tym tygodniu. Świetnie. Na pewno opłacało się to kupować naszym poprzednikom.
Centaury bojowe. Ale szczęście. Ale... No tak. Plus 2 szczęścia, tak? Tak, to dlatego takie szczęście. Wysokie elfy, tylko 17. Ja nic nie zadziałam za bardzo tutaj Lordem Hartem. Chyba żebym zainwestował jednak w tych, ale to mi się raczej nie opłaca. No dobra, mamy szybkie chodzenie. Co ja mam z tobą zrobić? Zobaczymy, co tu jest. Będziesz naszym króliczkiem doświadczalnym. Gdzie ty byłeś? Tu. Sandro. Idź tak jak najbardziej w głąb. Bo na dwa baty to pojedziemy. Tak. Tarcza krasnoludzkich władców. Obrona plus 2. Coraz słabsza ta obrona. Kasia też tutaj zmierza. Mapa nie jest aż taka duża, dlatego już ją wyeksplorowaliśmy. Kolejni uciekają. Ciekawe rzeczy, spójrzcie. Ha, bardzo ciekawe. Ach. Znowu marnuję ruch. No, teraz będzie jakiś bardziej godny przeciwnik. I nie dojdę. Przykro mi. Stajnie, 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 stajnie. Tak, ani tego, ani tego nie zrobię, ponieważ to kosztuje klejnoty. Jak tam kurs? 5. 10. Już się nie opłaca. Ja wiem, co to mam zrobić. Wejdę do środka. Sobie czekaj. Tutaj. Dobra. Znowu jestem niestety tutaj. To szybko. Tu nic nie robię. Chyba że tym Lordem Hartem rzeczywiście tam wejdę znowu. Niech będzie. Tak. Gdzie ty szedłeś wtedy? Nie pamiętam. To pójdziesz tu. Chyba nawet tu. Dobra. Tak. Nimbus!
Wszystko mamy, wszystko mamy. O, kryształy, no tak. Tylko pierwszy rzut powinny iść. I co, Kasiu? Idziemy do zamku. Tym razem już będę zapisywał co chwila. O, udało się wziąć siarkę. A czy do miasta uda się wejść? Udało się. Świetnie. Nimbus! Jest. Dobra, Aislinn oczywiście. Zupełnie to samo. No dobra, to co, tyle. Tak? Czy coś jeszcze? Stajnie? Stajnie. A tutaj? Nic. Ciekawe, czy te centaury... Uch! Uch! Ciekawe, czy te centaury się bardzo obrażają, jak ktoś mówi na ich dom stajnie centaurów. Jednak trochę człowieka w nich jest. Zdawałoby się. No właśnie. Nie wiem jak wy, ale jak ja bym miał taki długi tyłek, to bym nie chciał mieszkać i tak w takim miejscu. Cóż. Teraz pytanie, kto rozwali tych? Mefala. Ma smoki. Ten też ma smoki. Jezus! Kasiu! Spędalamy. Dobra. Klejnoty są tutaj. Nie, nie chcę atakować. Topór niech będzie, miecz. Korbacz. Teraz zobaczymy, co to daje. Plus 2 siła. Atak plus 2. Atak plus 3. Atak plus 4. Świetnie. Dobra, i teraz to tak zostawiam. Lecę w drugą stronę. O, reszta tu pozbiera rzeczy. Cholera.
Krystianie, nie ma zabawy. Trzeba niestety zabierać to wszystko. Sandro, już możesz lecieć tu. Jeszcze gobliny. I może parę machin wojennych kupię. Jest sens? Raczej nie. Nie, nie ma. Ha. No cóż. Będzie ostro zaraz. Może jednak zagajnik kupię. 20 kryształów. Polana. Nie. Chociaż może sam zagajnik. 2500? Arena walk. O! O! Niestety klasztor jest wymagany do portalu chwały. A sam portal chwały też kryształy i kamienie szlachetne. Klejnoty. Niech będzie arena walk. Może to pomoże w odparciu tych wojsk. Dobra. Skocz tu, zobaczymy, co się dzieje. W zasadzie tutaj będziesz stał. Jest tu melodia. O, tak się przeteleportować. Krystianie. Dwa many jeszcze brakuje. Ale to jest dobre, to jest dobre! Dlaczego to jest dobre? No, wiadomo, ale teraz jak dojdę do tego zamku... Już lepiej, żebym szedł do studzienki. Zdecydowanie. Wtedy skoczę do zamku, zbiorę ludzi. Gdziekolwiek trzeba będzie wesprzeć kogoś, ja już tam będę. Tak. Dobra. A kto jeszcze może się ruszyć? Aislinn. Zbierz tych. Wracasz się. To co? 2500? 2500. To jest taka inwestycja, że może nawet się opłaci. Cholernicy tutaj przychodzą.
Hops. Jeszcze ty. Tak. Zobaczymy teraz, co jest tutaj. Gdzie oni się ruszają. Mefala. Trochę tego ma. Ma smoki. Nie wiadomo ile. Ale jakoś tak super groźnie to nie wygląda. Gorzej z tym. On ma ulepszone smoki. Smoki cienia. Ulepszone wampiry. Chyba też ulepszonych czarnych jeźdźców. Jej. Naprawdę mieć lot. Zająć jedno, drugie, trzecie. Ksi! Kolejny koleżka tutaj chodzi. Bomba. Okej. <laughs> Dobra. Miejski portal na poziomie pierwszym w zasadzie, bo to jest zerowy poziom. Działa chyba tak samo jak normalnie. Prawie wszystkie czary tak działają jak normalnie na pierwszym poziomie. Tak jak na zerowym. Fuck! Minuta ciszy. Christopher. Musimy się trochę bardziej zbliżyć. Dlaczego przeteleportowaliśmy się tutaj? Oczywiście. Dlatego, że jest bliżej. Powinno działać wręcz odwrotnie. Do najdalszego zamku powinniśmy się zawsze teleportować. W końcu największy zysk z tego. Dobra. Teraz pytanie, którym jest... O. Więc tak, tak to wygląda. Jak właśnie mam tutaj... O, to jest dobra metoda do patrzenia, do którego zamka się przeteleportujesz. Ja sobie tutaj klikam i widzimy, że w zasięgu jest ten dolny zamek, a nie ten górny. No to idziemy na górę. Ile się da. Niestety. Za bardzo się nie da. O cholera. Mefala. Tak, tutaj się wymieniamy.
Ech, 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 ech. Wbijaj na razie do środka i siedź cicho. Poczekam na następny tydzień z kupowaniem wszystkiego, żeby mieć więcej kasy ze skarbca. Tutaj polana. Ty. O, te 2000 mogę... Mogę? Czy nie ma sensu? W jedno zainwestowałem. Czy zainwestuję także w drugie? Tutaj 6 drzewców za te 2500. Tylko dwa dodatkowe. Dobra, olać to na razie. Później będę mógł sobie pozwolić na takie luksusy. Obecnie niestety nie bardzo. To było nic. To było w zasadzie nie wiem co zrobić. Wystawić się? Chodź tu. Cip, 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 cip. No dobra, chodź tu. O tak. Ale z tym zaczekam oczywiście na następny tydzień. O, marnuję czas. Wow, wow! To mi się podoba. Dzięki! Ty co robisz? Tutaj jesteś. Dobra, i tak idę górą. Chodź tutaj. A ty, Krystianie? Tak, tutaj jesteś. Bliżej jest już do tego górnego. Super. Więc czarujemy. O, zostałem oczarowany. Git. Na razie nie kupuję oczywiście. Czemu ty tu idziesz? Tutaj, jeśli już. Taras gryfów. Do odwiedzenia przez kogoś mocniejszego. A, ty akurat się nadasz do grobu wojownika. Naszyjnik przyspieszenia! Zwiększa szybkość wszystkich jednostek o 1. Wow! Żeby tylko tak zebrać w jedną czy dwie armie to wszystko. To będzie moc. Już mam tyle kasy, że rzeczywiście powinienem chyba zainwestować w dwie armie, a nie tylko jedną.
No i coś bardziej mi się widzi jednak armia z zamku. Szczególnie, że już trochę mamy. Tak. No dobra, wielkiej straty nie ma. Ale powinienem poczekać na następną turę z ulepszeniem. A ty tutaj się wystawiasz, tak? Tak. Aha! Prawie że! Zbliżył się na cmoknięcie koni. Trzeba w takim razie uciekać w linii prostej. Jak najdalej. No chodź to, chodź to. Albo nawet tu? A nie, lepiej gdzieś, gdzie będę mógł przynajmniej jakoś tam uciec dookoła. Będziemy się geniali. <laughs> Jak w poprzedniej misji.